Cześć kochani, tu Agnieszka. Kończy się miesiąc, czy się skończył? Nie wiem, nagrywam jak jeszcze trwa, ale chyba zobaczycie ten film już jak się skończy wrzesień. Słuchajcie, pora na kosmetyczne podsumowanie. Dzisiaj opowiem Wam o tych kosmetykach, które zwróciły moją uwagę w pozytywnym sensie, ponieważ są to ulubieńcy, ale powiem szczerze, że już powoli <laughs> zbierają się też buble, także myślę, że może niedługo, nawet w tym miesiącu, w sensie w październiku, taki film się na kanale pojawi, albo w listopadzie, zobaczymy. Na szczęście te buble zbierają się bardzo, bardzo powoli. Trafiam dobre kosmetyki, jak kupuję, <laughs> więc tak, dzisiaj się nimi zajmiemy. I słuchajcie, mam na przykład kontrowersyjną paletę, która u jednej z naszych czołowych, takich YouTube'owych, urodowych osób wypadła kiepsko i była bardzo skrytykowana. Nie wiem dlaczego, ja Wam powiem moje zdanie na ten temat. Ale tak, mam trochę pielęgnacji, trochę polskich rzeczy, trochę koreańskich, no i właśnie paletę. Także przechodzimy do konkretów. Oczywiście, jeżeli film będzie się Wam podobał, jeżeli miło spędzicie ze mną czas, bardzo Was proszę o zostawienie kciuka w górę. To pozwala rozwijać po prostu mój kanał, co jest dla mnie cenne, ważne jako youtubera. Im więcej rozwijam kanał, im bardziej, tym więcej mogę <laughs> pracować tak naprawdę, a ja to bardzo lubię, więc jak coś, kciuk w górę, możecie subskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, kliknąć sobie dzwoneczek, żeby dostawać na maila powiadomienia o nowych filmach. No i oczywiście śledzić mnie na Instagramie, jeżeli tylko macie ochotę na bardzo rzadkie spotykanie <laughs> się ze mną na Instagramie, bo ja, że tak powiem, nie przesycam Instagrama swoją osobą, ale czasem coś tam wrzucę. Ok, słuchajcie, zaczynamy. Zaczniemy od pielęgnacji i od czegoś, co może nie jest najlepszym produktem na świecie, ale jest bardzo dobrą polską maseczką pielęgnacyjną. I chodzi mi tutaj o Mokosh, wreszcie Mokosh, słuchajcie, bo ja używałam i peelingu róża z jagodą, który totalnie mi nie spasował, i maski liftingującej, która dla mnie praktycznie nic nie robiła. A tutaj mamy Figa z węglem i jest to w miarę nowy produkt, chyba w zeszłym roku wyszedł. To jest wygładzająco oczyszczająca maska do twarzy, właśnie z węglem aktywnym i to się nie mogło nie udać. To się nie mogło nie udać, bo węgiel aktywny to jest taki składnik, który po prostu świetnie zadziała. Niestety tą maseczkę już zdenkowałam, nawet umyłam słoiczek, więc Wam nie pokażę, jaka ona jest. To mogę powiedzieć, ona jest generalnie, ma taki szary kolor i drobiny peelingujące. Jeżeli chodzi o te drobiny, nie wiem, z czego one są, szczerze mówiąc. A jest charcoal powder. No chciałabym Wam powiedzieć, ale nie wiem. Na pewno są naturalne, bo Mokosh to jest po prostu polska naturalna marka.
Maska jest dosyć droga i ja nie jestem do końca przekonana, czy ona jest warta swojej ceny, bo być może można kupić dużo tańsze produkty dające podobny efekt, ale ja ich nie używałam, nie znam takich, więc Wam nie mówię. Jeżeli miałyście z jakimiś do czynienia, to po prostu napiszcie, żeby to było też dla innych osób. Natomiast jeżeli chodzi o tą maseczkę, to to jest maseczka właśnie z węglem aktywnym i dla mnie to jest totalnie najważniejsze, bo węgiel aktywny ma doskonałe właściwości. Jeżeli na przykład nie chcecie używać kwasów BHA, nie możecie, nie chcecie, to węgiel aktywny troszeczkę powiedziałabym, że ma podobne działanie właśnie do kwasu salicylowego, który czyści nam zaskórniki. Ponieważ węgiel ma to do siebie, że zbiera sebum, czyści to sebum po prostu. Jeszcze ma bardzo dobre działanie takie zbierające zanieczyszczenia z twarzy. W ogóle cząsteczka węgla aktywnego może 1000 razy więcej niż ona sama wielkościowo przyciągnąć do siebie tych nieczystości i po prostu usuwa je z twarzy, więc ona jest naprawdę fajnie oczyszczająca. Naprawdę fajnie oczyszczająca i rzeczywiście nakładamy ją, nie wiem na ile, ja nakładałam zazwyczaj na 20 minut, 30 minut, różnie jak nam po prostu pasuje. Jeżeli nałożymy na dłużej, tak że ona wyschnie, to dodatkowo przy zmywaniu będziemy mieć mocny efekt peelingujący mechaniczny. Natomiast jeżeli nałożymy na taki czas, bądź sobie spryskamy w międzyczasie hydrolatem, żeby ona nie wyschła, to łatwiej się ją zmywa i po prostu, wiecie, te drobiny peelingujące nie są takie ostre, bo jeżeli ona zaschnie na twarzy i jest jej w grubszej warstwie, ciężej ją trochę zmyć, to sprawiała czasem tak, właśnie przez to mechaniczne działanie, że twarz mi się lekko zaczerwieniała. Ale generalnie, jeżeli chodzi o samo oczyszczanie, to moim zdaniem jest bardzo fajna i rzeczywiście od razu było widać te efekty, tak jakby wiecie, że na przykład ja mam tutaj najwięcej widocznych porów, takich ciemniejszych kropeczek, że rzeczywiście to było rozjaśnione. No raz, że węgiel właśnie to czyści, dwa, że rozjaśnia, ma działanie też antybakteryjne, więc moim zdaniem ona była bardzo fajna. Nie wiem, czy mogę powiedzieć kupujcie, bierzcie i tak dalej, bo to jest drogi produkt i tak jak mówię, może są tańsze, równie dobre, ale u mnie sprawdziła się świetnie, dlatego się tutaj dzisiaj pojawia. Pokażę Wam jeszcze opakowanie. Mamy szklany słoiczek, jeżeli chodzi o pojemność, to tutaj jest 60 ml. 3 miesiące od otwarcia trzeba ją zużyć. Ja myślę, że zużyłam ją w te 3 miesiące od otwarcia, bo to nie jest jakaś wielka pojemność. Czy ona jest wydajna? Ciężko mi powiedzieć, wiecie, bo używałam na zmianę z innymi maskami. Wydaje mi się, że jest w miarę okej. Dla mnie to też nie jest kosmetyk, którego używałabym tak co drugi dzień na przykład. Nie, tylko tak z 2 razy w tygodniu jej używałam, czasem 3, jak się bardzo uparłam.
żeby ją wykończyć teraz pod koniec, ale generalnie spoko, bardzo spoko kosmetyk. Kolejna rzecz, słuchajcie, kolejna rzecz też będzie z polskiej stajni kosmetycznej i jest to bardzo fajny krem BB, który ja kupiłam zaraz po tym, jak była premiera razem z pudrem jęczmiennym. I puder jęczmienny z Paese, bo mówimy o marce Paese, to jest mój totalny hit. Ja mam chyba z 3 czy 2 opakowania zapasowe oprócz tego, którego używam. To jest świetny puder. Jak chcecie, to zajrzyjcie sobie na playlistę właśnie tych ulubieńców kosmetycznych. W lipcu albo w czerwcu o nim mówiłam właśnie w którymś z poprzednich filmów. Zresztą te rzeczy, o których mówiłam wcześniej w poprzednich filmach, w dalszym ciągu są aktualne, także jak coś, to tam jest skarbnica, że tak powiem, ulubieńców. Natomiast jeżeli chodzi o ten krem BB, on ma jedną wadę troszeczkę. Minimalnie ciemnieje na mojej karnacji. Ja nie wiem, jaki mam odcień, szczerze mówiąc. O, jest, dobra, 01N, czyli Ivory. I to jest chyba najjaśniejszy odcień. To jest kosmetyk, który ma całkiem przyzwoite, powiedziałabym, krycie. Powiedziałabym, że to jest takie słabe na średnie. Pokażę go Wam może w ten sposób. Czekajcie, więcej nałożę. Bo on, jak go nakładamy, wyciągamy z opakowania, widzicie, jest taki mały dzióbek, wygodnie się bardzo z tej tubki wyciąga, to ma taką gęstą, powiedziałabym, konsystencję, ale bardzo dobrze się rozsmarowuje, dając właśnie, no takie może nawet i średnie, czy tam właśnie słabsze na średnie krycie. W każdym razie dobre krycie po prostu. Dla mnie wystarczające, jeżeli nie mam żadnych niedoskonałości. Dające właśnie fajnie krycie. On nie wysusza. Ma też troszkę intensywny zapach. Ten zapach mógłby być delikatniejszy, ale w ładny sposób osadza się na skórze, nie wysusza, nie podkreśla suchych skórek. Bardzo ładnie właśnie praktycznie ze wszystkimi pudrami mi się zgrywa, oprócz takich najbardziej kiepskich, które same w sobie sprawiają, że wszystko <laughs> wygląda źle, no umówmy się, bo jednak zazwyczaj to jest kwestia kombo, to nie jest kwestia tylko jednego produktu, ale właśnie z większością pudrów dobrze mi się zgrywa, więc to świadczy o tym, że ta formuła jest całkiem fajna. Nie wyświeca się za szybko na twarzy. No po prostu jest moim zdaniem bardzo fajny. Mamy tutaj kwas hialuronowy 30 ml i tutaj trzeba go zużyć w ciągu 6 miesięcy od otwarcia. Dla mnie 30 ml podkładu czy kremu BB do zużycia w 6 miesięcy to jest trochę krótko, bo ja nie maluję się codziennie tak naprawdę. Jak zostaję w domu, no to wiadomo, że nie robię makijażu, jak gdzieś mam tylko wyskoczyć, zawieźć młodego do szkoły i tak dalej. Nie robię makijażu, bo uważam to za bezsens, niepotrzebne to jest dla mnie. Także nie wiem, czy ja go zdążę zużyć, może w ten sposób, dopóki, że tak powiem, ta otwarta puszeczka przydatności się nie przeterminuje, ale moim zdaniem jest fajny. Nie jest też to kosmetyk jakoś horrendalnie drogi, więc wydaje mi się, że warto spróbować, jeżeli szukacie dobrego kremu polskiego BB i jesteście nastawione na te naturalne składy, na polskie marki, hołdujecie im, to myślę, że to jest fajna rzecz. I teraz tak, są inne, które wyszły w tym roku. Nie będę pokazywać palcem. Kremy BB, też marek naturalnych, też uznawanych za bardzo dobre, które mają na przykład świetne mleczne toniki, ale to jest przepaść jakościowa po prostu. Przepaść jakościowa, jeżeli chodzi o ten, jak on jest dobry w porównaniu z tymi, czy tam z tym innym. Naprawdę, jak na polską skalę to jest bardzo dobry krem BB i on nie robi tak, że się wyświeca, bo ja różnych kremów polskich BB próbowałam, one się wyświecają, one jakoś tak się ciapią i tak dalej, a ten, nie powiem, że jest tak dobry jak Missha Perfect Cover, ale idzie w tym kierunku. Myślę, że marka jeszcze, że tak powiem, udoskonali tą formułę, no bo jest po prostu spoko. Także ja jestem bardzo, bardzo na tak, jeżeli chodzi o ten kosmetyk. Jedziemy dalej. Aha, bo ja Wam pokazałam polskie rzeczy na początek i zmieszałam pielęgnację z makijażem. To okej, to pójdziemy tym razem tak. Teraz będzie Korea, Korea, Korea. Słuchajcie, krem z filtrem UV. Ja Wam zachwalam i oczywiście podtrzymuję to zdanie, że jest najlepszy z Neogene Airy Sunscreen, ale mam do zużycia z taką datą ważności, że chyba do czerwca przyszłego roku, tak? Dobrze widzę? Tak, do czerwca przyszłego roku, więc stwierdziłam, że nie będę napoczynać, jak już tam pokończę rzeczy tych właśnie Airy Sunscreen, tylko to zużyję, żeby się nie zmarnowało. I to jest Some by Mi Juya Niacin, czyli seria z witaminą C. Tutaj mamy w składzie też niacynamid, czyli mamy niepodstawową formę witaminy C i niacynamid, bo kwasu askorbinowego nie można łączyć z witaminą C, bo tworzy się kwas nikotynowy, który może działać drażniąco. Natomiast inne postaci witaminy <laughs> C można łączyć z niacynamidem. I tutaj mamy takie położenie. No, tutaj mamy filtr 50P 4 plusy i to jest filtr, który ma jedną, jedyną wadę, tylko jedną jak dla mnie. On jest filtrem fizycznym i on bieli. I to tak czuć, widać to, że on bieli, po prostu twarz jest bielsza. Nie ma żadnych smug, nie ma żadnych ciap, jest równomiernie rozjaśniona, po prostu równomiernie rozbielona, ale to jest jego jedyna wada, bo słuchajcie, poza tym ma same plusy, takie jak Airy Sunscreen. Czyli on się pięknie wtapia, pięknie wchłania, jest niewyczuwalny, można nałożyć sam ten filtr, jeżeli nie przeszkadza Wam bielenie. Ja się przyznam, że tak go używałam też. I miałam troszeczkę rozbieloną tą twarz, w sensie to jest tak, że jak go nakładacie, to ona jest naprawdę rozbielona. Potem to rozbielenie znika, ale Jest troszeczkę dalej wyczuwalna, może tak, troszeczkę je widać, że ta twarz jest rozjaśniona, że jest po prostu jaśniejsza, może wygląda na bledszą, o, tak to nazwę najlepiej. Nie widać, że to jest produkt nałożony taki jaśniejszy, tylko że twarz jest jaśniejsza. Może tak, ale on właśnie idealnie, pięknie zastyga na twarzy, można go nosić, tak jak mówię, nawet i bez żadnego makijażu. Czyli na przykład jak mam taki dzień, że muszę gdzieś wyjść, nie chce mi się czy do sklepu na zakupy, ale nie chcę wychodzić na słońce, bo używam kwasów i tak dalej, to nakładam sobie to, on zastyga, wtapia się ten filtr. Jestem trochę rozbielona, ale żyję, idę. Natomiast jeżeli chodzi pod makijaż, to on trzyma twarz w ryzach i trzyma makijaż w ryzach. Podobnie jak Airy Sunscreen z Neogena. To są takie filtry, które jak nakładacie, to po prostu jakbyście miały najlepszą bazę pod makijaż. Po prostu. Makijaż się na tym trzyma, nic się nie wyświeca, nic się nie przesuwa, nic się nie wytłuszcza i tak dalej. Więc moim zdaniem bardzo, bardzo dobry filtr. Jeżeli chodzi o dostępność, to w Polsce go kupicie, nie kupicie go na przykład na YesStyle'u. Ja mój mam z YesStyle'a, ale on już tam jest niedostępny. Natomiast w Polsce do kupienia ten filtr jest. Także jak coś, to daję znać, że bardzo fajna rzecz. Kolejna. Czyli mam w sumie w tym momencie dwa takie ulubione filtry, które są niezawodne pod tym względem, że świetnie wyglądają na twarzy, nie świecą się, nie wytłuszczają, wchłaniają się, czy tam zastygają na twarzy super, nie robiąc żadnego efektu świecenia. Tak jak na przykład mam to serum z Alchemy, to nowe Sundrops, czy coś w tym stylu, które rzeczywiście jest bardzo fajne, ale ono się nie wchłania do końca. Ono zostaje tłuste na buzi i dzisiaj nawet je mam, o, dzisiaj. I dopiero makijaż może je, że tak powiem, ogarnąć, a tu są filtry, które mogą być solo i są spoko. Dobra, kolejna rzecz, słuchajcie. Kolejna rzecz to jest Pantherecipe. Napoczęłam wreszcie ten krem, który dostałam milion lat temu gdzieś od marki Pestlo. Myślę, że jeszcze w ogóle w tamtym roku to było, chyba tak mi się kojarzy. Marka Pestlo to jest też koreańska marka, dostaniecie ją w różnych miejscach, nie wiem czy u nas, na polskich jakichś Larosach i tym podobnych, koreański sekret, są takie sklepy z koreańskimi kosmetykami. Na pewno jest na YesStyle'u, na pewno jest na Stylewanie, na której to Stylewanie opłaca się teraz kupować, bo tam mamy euro. Euro teraz stoi niżej niż dolar, więc tak jak byście chciały coś zamawiać, to sobie sprawdzajcie, czy na Stylewanie jest taniej, czy na YesStyle'u, bo czasem może być na Stylewanie. A to też jest fajny i sprawdzony przeze mnie koreański sklep zagraniczny. Pantherecipe krem się nazywa. To jest krem, który ma w sobie ceramidy, ma pantenol i ma niacynamid. I to jest krem ceramidowy. Produkty ceramidowe zazwyczaj są takie, ceramidy działają cudownie, to jest odbudowa po prostu naszych komóreczek, bariery hydrolipidowej i tak dalej. Ja uwielbiam ceramidy, Gracjan też uwielbia ceramidy, wszystkie kosmetyki, które używamy z ceramidami To jest totalny zachwyt. I skończyłam niedawno właśnie serum chociażby z basiclab z ceramidami, które kocham, naprawdę kocham, jest odkryciem tego roku dla mnie. Ale ceramidy, te produkty, których do tej pory używałam, są takie troszkę cięższe, troszkę tłustsze, nawet to serum z basiclab. Może nie takie tłuste, ale takie, że na buzi zostają, nie wchłaniają się. Natomiast tutaj jest krem, który wchłania się tak w taki fajny sposób. Zostaje na buzi nawilżenie, zostaje na buzi takie uczucie, że jest wypielęgnowana, ale nie zostaje nic tłustego, on się po prostu wchłania i twarz też wygląda bardzo dobrze. Świetnie się sprawdza pod makijaż, bardzo dobrze właśnie też w ciągu dnia solo. I tak jak tutaj mamy właśnie niacynamid, a przy tym filtrze z Some By Mi jest ta niepodstawowa wersja witaminy C, więc można te produkty łączyć. Przypominam, niacynamidu nie łączymy z kwasami, bo kwasy mają inne pH, a niacynamid lubi chyba 6-7 pH, natomiast kwasy po prostu neutralizują jego działanie, więc nie łączymy go z kwasami, nie łączymy go z witaminą C w postaci kwasu askorbinowego tej podstawowej wersji, czy z czymś jeszcze. Niacynamid można łączyć z retinolem nawet w tej samej rutynie pielęgnacyjnej, tylko że odstęp między retinolem, który zawsze nakładamy na gołą buzię, najlepiej bez niczego, a niacynamidem musi być tam załóżmy około 20-40 minut, żeby ten retinol mógł zadziałać i niacynamid działa jak booster też do retinolu, więc jak macie stężenie niskie retinolu i zostało Wam na przykład produktu z retinolem o niskim stężeniu, na przykład 0,3, już się Wam buzia przyzwyczaiła, a chciałybyście przejść na wyższe stężenie, to można sobie pomóc po prostu niacynamidem podbić to stężenie. Tylko pamiętajcie, żeby zrobić próbę taką uczuleniową, czy Wam to jakoś nie zareaguje. W każdym razie bardzo, bardzo dobry krem, który ma lekko ziołowy zapach. Pokażę Wam też konsystencję. Jest taki biały i jak się rozsmarowuje, to jest taki wodnisty, powiedziałabym. On czuć, że nie jest takim żelem całkiem, ale jest taki wodnisty. No i właśnie, i mamy tutaj, kurczę, też ceramidy w takiej postaci, że one nie są ciężkie. Także bardzo dobry krem. Zapach jest przyjemnie ziołowy, jakby miał w sobie właśnie jakieś takie ziółka troszkę, jakiegoś może mentolu, ale to nie do końca jest mentol. Taki świeższy trochę zapach. Bardzo fajny krem, bardzo go lubię, także to też jak coś daje Wam znać. No i przede wszystkim to, że on nic nie zostawia na twarzy, że nie ma żadnej lepkości, tłustości i tak dalej, mimo tego bogatego składu, no i pantenol łagodzący. Także świetny jest. A ostatnia rzecz, o której chcę Wam powiedzieć, to jest paleta. Ja w tym roku kupiłam palet, dokładnie, poprawię sobie mojego kuca, dokładnie chyba jedną paletę i dokładnie tą. I Na to wychodzi, jak tak patrzę, że nic więcej nie kupię. Wcześniej kupowałam dużo palet, ale to nie ma sensu ze strony logiki, słuchajcie. I ja zaczynam się zastanawiać i przestałam takie filmy kręcić, zaczynam się zastanawiać nad tymi wszystkimi makijażowymi treściami, jak to żyje, bo wiecie co? Przecież żadna z nas nie robi sobie takich, znaczy no nie, okej, są takie osoby, ale większość z nas nie robi sobie szalonych makijaży, nie potrzebuje tych szalonych palet. To jest takie kolekcjonerstwo, w które ja też wpadłam i mam dużo różnych palet, ale no come on, ja w ciągu dnia nie rypnę sobie różowo-pomarańczowego makijażu. No nie, no ja, to nie jestem ja i nigdy tak nie chodziłam i właśnie przestałam widzieć sens testów takich palet, kręcenia testów takich palet, które nie są codzienne, nie są praktyczne tak do końca. No nie ma sensu dla mnie to. Nie będę namawiać do kupowania czegoś, co nie będzie praktyczne. Natomiast mogę Wam powiedzieć, że ja taką według mnie niepraktyczną paletę sobie kupiłam i to jest Anastasia Beverly Hills, to najnowsza paleta Nouveau. Właściwie najnowsza. Teraz weszła kolejna, w bardzo podobnym założeniu też, ale ja kupiłam tą Nouveau ze względu na kolorystykę, która jest bardzo kontrowersyjna. Dużo różnych opinii właśnie słyszałam, że brzydka, że coś tam, ale to jest wreszcie taka spokojna paleta. Ja już mam po prostu, żygam. Powiem to tak wprost, żygam tymi pomarańczowymi paletami, z pomarańczem, różem, z takimi kolorami, które są takie nieogarnięte. A teraz powiem Wam, że wszystkie makijaże, które widziałyście w ostatnim czasie, które miałam na filmach, tych, które kręcę w domu, są robione właśnie tą paletą Nouveau. I to jest paleta, która niby też tutaj się dzieje, no bo mamy taki bardziej pomarańczowy kolor, ale ja głównie używam tego, tego, tego. W błyskach powiem Wam, że wszystkie są całkiem spoko. Dzisiaj mam ten na oczach. Ostatnio przy sprzątaniu szafy chyba miałam ten, miałam też ten i bardzo spójna jest ta paleta, wiecie, jeżeli chodzi o kolorystykę, ale to już są cienie błyszczące, które no lepiej używać po prostu gdzieś na imprezę, no na co dzień ja też tak jakby nie rąbnę sobie jakiejś ciemnej, błyszczącej zieleni, to nie do końca mnie to przekonuje. No ale ja się maluję też do filmów. Jak macie okazję robić takie makijaże bardziej właśnie z jakimiś błyskami kolorowymi i tak dalej, to spoko. Mamy tutaj też ten fiolet i ja go nie użyłam jeszcze do tej pory. Jest fajny, taki idealny byłby do kącików, ale jakoś go nie użyłam. I dlaczego mówię o tej palecie? Bo ona moim zdaniem jest bardzo dobra jakościowo. I no właśnie, Maxineczka ją testowała. Maxineczka, która ma ciepły typ urody, ciemny typ urody, była po wakacjach opalona, zjechała tą paletę, że kolory brzydkie, a to <laughs> przecież ta paleta totalnie kolorystycznie, no do niej nie pasuje. To nie miało prawa się udać po prostu, żeby ten kolor na przykład, który dzisiaj mam w większości na powiece, który jest świetny do takich chłodniejszych typów urody, żeby on dobrze wyglądał na ciepłej, bardzo opalonej karnacji.
No będzie wyglądał jasno i brzydko, niepasująco, jak brud. I jeżeli chodzi o jakość, to ja nie widzę problemu tutaj żadnego. No bo też były opinie, że ta paleta się sypie. Okej, dzisiaj dałam mocniej ten kolor w zewnętrznych kącikach i rzeczywiście zobaczyłam, że ciupkę tam mi się osypało, ale troszeczkę, dosłownie troszeczkę. Te cienie są mniej zbite niż w tych starszych paletach Anastazji, owszem, ale one nie są takie, żeby się sypały jak na przykład, zastanawiam się, co takiego mocno sypią, o, jak jakieś glam shopy. Absolutnie. To w ogóle to jest zupełnie inna historia. Także ja tą paletę bardzo lubię, po prostu. Nie uważam, żeby to była paleta praktyczna na co dzień, tak, w sensie tak, ale tutaj wiecie, 3-4 cienie może, żeby to była paleta, której ja bym ją w całości używała każdego dnia, nie. Ale uważam, że jest jedną z fajniejszych palet Anastazji, po prostu, jak dla mnie. Ja na co dzień używam palet, które są bardzo takie dzienne i tyle, ale tej też właśnie, tego na przykład cienia używam, tego cienia, takich, wiecie, czy któregoś błysku, tak bardzo, bardzo delikatnie, to tak, ale no nie jest to taka paleta, która byłaby ludziom niezbędna, natomiast ja ją bardzo lubię, mi się sprawdziła i chciałam Wam o niej powiedzieć i tak jakby moją kontropinię dać, mimo że ja jestem, wiecie, no taki mały robaczek w porównaniu do Maxineczki, wiadomo, ale ona dla mnie, mi się z nią po prostu świetnie pracuje. Uważam, że to jest bardzo fajna paleta do takiego typu urody, jaki ja mam, czyli jaśniejszego, chłodniejszego. Jest świetna i tyle. I to by było wszystko. Mam nadzieję, że film się Wam podobał. Jeżeli tak, zostawiajcie kciuka w górę i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!